Ja myślę, że ten mecz rozpoczął się najgorzej dla nas, jak mógł się rozpocząć, czyli od straty bramki i za chwilę drugiej samobójczej, więc bardzo szybko, na skutek wielu błędów, jakie popełnialiśmy w defensywie, ten mecz się dobrze ułożył Legii. Ja zastanawiam się, dlaczego tak duża nerwowość u moich piłkarzy, bo myślę, że to było przyczyną tego, co widzieliśmy i dopiero jak zmęczenie narastało, to i piłkarze zaczęli lepiej wyglądać. Druga połowa myślę, że trochę lepsza, choć też nie jakaś hura optymistyczna, bo w ostatnich 10 minutach wyszło doświadczenie takiego przeciwnika jak Legia i to ona zaczęła dominować. No ale cóż, tak jest w sporcie, że czasami trzeba żyć z porażką, a najważniejsze jest to, co się zrobi następnego dnia. Więc na pewno czeka nas taki okres, który musimy dobrze spożytkować. Pozostały nam 3 mecze do końca, 2 mecze we Wrocławiu i trzeba szukać punktów. Dziękuję.
Proszę o pytania.
No tak było gdzieś Ryota jest ważnym dla nas piłkarzem i chciałem, żeby w momencie, kiedy będzie trochę zmęczenia, żeby te jego umiejętności, które niewątpliwie ma, gdzieś tam zaczęły pracować na potrzeby zespołu. Także nie chcę powiedzieć, że ta zmiana była planowana wcześniej, ale był to jeden z wariantów, które na pewno były przygotowane. I myślę, że dał nam trochę spokoju swoim wejściem, utrzymał piłkę i jego doświadczenie się przydało. Szkoda, że przy takim stanie wchodził na boisko. Natomiast dalej byliśmy bez celnego strzału i to mnie martwi. Przede wszystkim obserwowałem też inne miejsca na boisku dzisiaj. <laughs> Powiedzmy szczerze, było wielu piłkarzy do zmiany i czasami trzeba przytrzymać jedną zmianę do końca, żeby nie tracić kolejnych bramek. Dlatego starałem się reagować na to, co się dzieje na boisku, żeby Legia nie nabierała wiatru w żagle, bo to mogło się skończyć dla nas bardzo, bardzo źle. Ja nie chcę powiedzieć, że w drugiej połowie graliśmy, żeby nie stracić bramki, bo też powiedziałem chłopakom, że warto by było, żeby tą drugą połowę chociaż wygrać. Nie wygraliśmy jej, ale też nie przegraliśmy. Więc pewne elementy udało nam się poprawić.
Jeszcze jedno pytanie mam.
Też nie czas, żeby o tym mówić, ale na pewno Na pewno jest to duże osłabienie zespołu i nieodpowiedzialne zachowanie tego piłkarza. Dziękuję. Myślę, że zrobimy wszystko, żeby był taki mecz kiedyś, że kibice przyjdą na Śląska. Bo wydaje mi się dzisiaj, że przyszli na Legię częściowo, żeby zobaczyć oczywiście Śląska z Legią, tak? Ale myślę, że jak będziemy ciężko pracowali i zaczniemy dobrze grać, to być może kiedyś będzie te 20, nie wiem ile było osób, 20 kilka tysięcy ludzi, którzy będą chcieli zobaczyć Śląsk Wrocław, nie tylko z Legią, ale z innymi przeciwnikami. To jest nasze zadanie.